Hej, cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam Was na 114 odcinek z gry Valorant, gdzie grać tryb szybka gra. Dokładnie tak. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem i łapką w górę oczywiście pod tym odcinkiem z gry Valorant 114, bo idziemy po 1000 subskrypcji do końca marca tego roku. Niewiele nam brakuje, które mam już 973 subskrypcje na moim kanale. Dokładnie tak. Oczywiście też opisie się pod odcinkiem z gry Valorant 114, właśnie z trybu szybka gra. I ja rozniecie opis, znajdziesz się po link mojego TikToka, Instagrama. Oczywiście też do mojej grupy dla widzów mojego kanału na Discordzie, tak samo też do grupy dla widzów mojego kanału na Facebooku i tak samo do mojego maila podana nazwa, tylko w sprawie współpracy. No i też się na napiwek również o Tipply będzie też link moderowany. No i tak samo też oczywiście do specyfikacji mojego komputera również będzie link podany. Także zaczynamy już ten właśnie 113 odcinek z gry Valorant z trybu szybka gra i życzę miłego oglądania. <clears throat> Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze, bo chciałbym dużo porobić fragów. O, ale szybko nas znalazło, znaleziono grę. Fajnie, fajnie, szybko znalazło gierkę. Mapa Pearl. Pearl będzie? Mapa Pearl. Pearl. Dobra. Kogo bierzemy? A Neon. A Neon sobie weźmiemy teraz Neon. Że Neonem sobie zagramy. Neon jest bardzo dobra. Jest mocna, solidna. Także może być ciekawie. Dokładnie tak. A ja uwielbiam Valoranta grać po prostu. Uwielbiam tą grę grać. No, to jest moim zdaniem jedna z moich ulubionych gier. Obok Fortnite'a. Dokładnie tak.
Meow.
Szybko, szybko. Dobra. Ma czas na stracenie. Yeah. Oh yeah.
Oh.
Oh no, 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 Phoenix. Trzy osoby zostały.
Hey? Oh man.
GG.
Man.
That's what you get for talking to my eco.
Chciałem jednego zabić.
I'm gonna touch you, yo.
Chciałem jednego zabić, a mi zabrali. Najgorzej.
Go touch yourself.
<laughs> What the fuck? Yo, chill, man. Chill out. Oh, dude. Oh, look where your kitten is.
Jedziemy.
With me, not with you. W's.
Dawać ich. Nie ma tutaj jakiegoś obijania się. Walczymy z każdym. Walczymy z każdym.
Can we come B?
No.
O tak. Najeżdżamy ich. Oh yeah. GG. Dobra. Fajne ma ulta, to znaczy tego Neon. Tą zdolność. Prowadzimy 2 do 1. Bardzo dobrze. O nie. Jest tu ktoś. O nie. GG. Oh yeah. Leży. Leży, w końcu kogoś zabiłem. Oh yeah, w końcu. Dobra, 3 osoby zostały tylko. Mamy szansę wygrać to. Tylko się skupić. Tylko się skupić. O nie, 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 nie. Leży. Jeszcze dwie osoby. Jeszcze tylko jeden, jeszcze Reyna. No i GG. Pięknie. 4 do 3, jeszcze jedna gierka i ma... Serio? Leży. A, no. 4 osoby. Dobrze. Zostały wam 3 osoby versus 2 na 3.
No nie, prawie go zabiłem. Thank you, say. One, one, one player, one. GG!
GG Spookies.
GG! GG, thank you. Game. No i piękna gierka, no wow, no w końcu szybka gra i wygrana, no pięknie, no. I to jeszcze wieczorem <laughs> dopiero. No ładnie, chociaż 4 zabójstwa były z Neon zrobione, 5-4 zwycięstwo, one zakończone i mamy 40 poziom wbity za to w Valorancie. Coś za coś. Ładnie, super, bardzo fajnie. Moi drodzy, to koniec tego odcinka z gry Valorant 114, gdzie graliśmy na trybie szybka gra i udało się nam wygrać w tym trybie 5-4. Piękna gra, naprawdę pięknie się grało, udało się wygrać. Jestem mega dumny z siebie, dokładnie tak. Także oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem łapką w górę się pod tym odcinkiem z gry Valorant 114, bo idziemy po 1000 subskrypcji do końca marca tego roku, dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia, kolejne spotkanie się z gry Valorant 115, właśnie z trybu szybka gra. No i trzymaj się ciepło i papa, i dziękuję za oglądanie.